A gdyby tak ten świat był inny? Gdyby czekając w biurze na rozpatrzenie rozpraw nie trzeba było pisać 5 podań i wypełniać 7 załączników. Gdyby urzędnik w okienku czasem się uśmiechnął i nie chciał złapać klienta na błędzie. Gdyby korporacje nie zabijały w swych pracownikach człowieczeństwa. To byłby piękny świat. Dawniej tak było, chociaż 2000 lat temu biurokracja również sprawiła, że ludzie musieli opuścić swoje domy i iść do miejsca narodzenia, żeby się zapisać. Wszechobecna biurokracja.
Kiedy świat nasz się skończy, najzupełniej niespodzianie, między trzecią kawą a parzoną czwartą, w pół zaczętej myśli, w ćwierć ważnego słowa, konsekwentnie znienacka, 10 przed 12.
Nic nas nie zauważy, zbyt będziemy przejęci stawianiem niezbędnych pieczątek, gadaniem o cienkiej pensji, wysiadywaniem stołków, samozaparciem zwłoki, odkładaniem na jutro spraw niecierpiących zwłoki.
Kiedy wreszcie nastąpi czas bez pośpiechu, rywalizacji, bez biegania? Kiedy wreszcie siądziemy przy wspólnym stole i popatrzymy sobie w oczy? A może dałoby się cofnąć o te kilkanaście lat, do okresu dzieciństwa, kiedy mimo że wiedzieliśmy, że to rodzice przynoszą prezenty, to i tak wszyscy radośnie marzyliśmy, aby ten stan trwał bez końca. Do chwil, kiedy mieliśmy dla siebie czas. Dużo czasu.
Dyskusje o pogodzie, bardzo ważne sugestie, niezbyt ważne opinie o sytuacji obecnej, plujące plewami radio, służbowy telefon na biurku, niezbyt pozwolą nam wyjrzeć poza własne podwórko.
I tak na dobrą sprawę nic się nie stanie, nie zmieni. Nikt nas na siłę nie wyrwie, przykutych mocno do ziemi. Każdemu z nas będzie dane tylko to, co wybiera. Tęskniącym realność marzeń, zachciałem umarłe marzenia. Marzenia, marzenia, marzenia. Marzenia, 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 mama, mama, marzenia, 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 mama, mama, marzenia, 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 mama, mama.
Praca, stres. Obowiązki, stres. Dom, stres. Brak czasu na wspólne wieczory i opowieści o tym, jak minął dzień. Brak czasu na wspólne spacery pod rękę. Brak czasu na refleksję i ciszę.
Co się stało z naszymi domami, ze stołem kuchennym i piecem, z uśmiechem na dzień dobry, z pacierzem wieczornym, ze zgodnym w nocy oddechem.
Radość ze wspólnego przygotowywania świąt. Trwanie przy wigilijnym stole nie z poczucia obowiązku, po prostu. Boże Narodzenie bez trzaskania drzwiami. Czy to możliwe? Albo przynajmniej jeden zwykły dzień, kiedy jesteśmy w domu razem i cieszymy się z tego. Co nam zostało z dawnych obietnic, z kwiatów suszonych naiwnie?
Milczenie smętne, pożółkłe wiersze i oczy już całkiem inne.
Rodzina,
Dzieci,
dom,
ciepło,
miłość,
wspólnota,
przyjaźń,
zaufanie.
Bóg.
Co nas jeszcze łączy poza mieszkaniem, poza nazwiskiem tym samym, poza zdjęciami i sąsiadami, z którymi walczymy razem.
Nie mógł wiedzieć nikt, modląc się, czy słyszą nas, i jaśniejszy w sercach ton niedosłyszalny był. Dziś nie lękamy się, choć przeżywamy grozy czas, a przenosząc góry, nikt nie przeczuł własnych sił. Bo cuda dzieją się, gdy wierzysz w nie, gdyś pragnął ich i o nich śnił. Więc może sprawisz je któregoś dnia, gdy wierzysz w nie ze wszystkich sił, gdy zawsze wierzysz w nie. Ten Okropny czas, gdy słów modlitwy brakło nam, wszelkiej już nadziei cień znikł niby nocą ptak. A jednak stoję, serce pełne wiary mam, słów tych pełne, których mi tak bardzo było brak. Bo cuda dzieją się, gdy wierzysz w nie, gdyś pragnął ich i o nich śnił, więc może sprawisz je któregoś dnia, gdy wierzysz w nie ze wszystkich sił, gdy zawsze wierzysz w nie. Lecz nie zawsze spełnią się, mimo próśb. Wtedy lęk ogarnia cię, poddajesz się. Nie widzisz dróg bezpiecznych, gdy ból oślepia cię. Więc usłysz głos mówiący, że miłość blisko jest. Cuda dzieją się, gdy wierzysz w nie. O nich śnił, więc może sprawisz je któregoś dnia, gdy wierzysz w nie ze wszystkich sił, gdy zawsze wierzysz w nie, gdy zawsze wierzysz w nie. Gdy zawsze wierzysz w nie i w swej nadziei trwasz.